Cześć, z tej strony Adrian, SQ5 Alpha Mike. Witam Was serdecznie z lotniska w czeskim Taborze. Znajdujemy się tutaj, gdyż rozpoczęły się kilka dni temu szybowcowe Mistrzostwa Świata Juniorów, w których również jako członek teamu reprezentacji Polski biorę udział. Czym tu się zajmuję? No, <laughs> jak się domyślacie, pewnie rzeczami radiowymi. Otóż zgadza się, w szybownictwie bardzo ważną rzeczą jest łączność radiowa. Tutaj rzucę Wam tylko, że aktualnie trwają starty. Tam jest grid, czyli szybowce, które są odpowiedniej kolejności ułożone. Codziennie jest to inna kolejność i według tej kolejności są wyciągane przez samoloty wokół lotniska. Wokół lotniska zaczynają krążyć już pod chmurami. Wracając do głównego tematu, czym się tu zajmuję i po co tu jestem, to chodźcie, pokażę Wam. Każda z reprezentacji, która tutaj bierze udział w zawodach, posiada coś takiego jak namiot, taki namiot zarządzania taktyką, sterowania, informowania i tak dalej. Jak to działa? W skrócie, żeby móc to wytłumaczyć, trzeba mniej więcej wiedzieć, na czym polegają konkurencje szybowcowe na takich zawodach. Polegają one na tym, że każdego dnia szybownicy mają do wykonania zadanie. To jest tak zwany task, czyli właśnie zadanie jednej kategorii. Tutaj mamy z drugiej klasy, mamy mapę, mamy naniesione punkty i po tych punktach muszą przelecieć, jednocześnie mając jak najszybszą, największą średnią prędkość na mecie. Czym my się tu zajmiemy? Mamy tutaj łączność w paśmie lotniczym. Mamy tutaj różnego innego rodzaju też amatorskie radia do nasłuchu częstotliwości wieży, do nasłuchu innych częstotliwości lotniczych. Mamy wgląd w pogodę, bardzo dokładną i bardzo szczegółową. I mamy tracking szybowców, czyli widzimy na podglądzie inne wszystkie szybowce, które biorą udział w zawodach, ich wysokości, ich sposób, ich jakby stan aktualny, czy się wznoszą, czy opadają i z jaką prędkością. Na podstawie tych informacji jesteśmy w stanie podpowiedzieć dosyć istotne informacje taktyczne dotyczące samej konkurencji lotu. Za chwilę Wam zaprezentuję, jak już zakończą się starty, zacznie się konkurencja, jak to w praktyce wygląda.
Tak samo jak wy i generalnie teraz są na punkcie, szli takim bananem prawym, będą zakręcali jakieś jeszcze czekaj, patrzę, jeszcze z 10-15 kilometrów od was zakręcali.
Za nami na dole. Dobra. No idziemy ten szlak, Maciek, wygląda to mega.
20 km na razie jeszcze ani razu nic nie założyli, tylko idą cały czas na 1700, 1700, 1800.
Dobrze, po prostu daję tołak. Jestem po prawej.
Czesi też wyglądają, jakby szli na start i przecinali.
Nie. Szykowne, żeby tam by nie było połączenia. I prawa strona też
Środkiem.
chyba ładniej. Mam nadzieję.
Tak więc wiecie mniej więcej, jak wygląda wyposażenie naszej bazy radiowej, szybowcowej. A teraz trzy słowa oczywiście o bazie też radiowej, amatorskiej. Nie omieszkałem zabrać ze sobą kilku sprzętów. Znaczy, jeśli chodzi o radia, to używam tutaj ICOMa 7100 i ICOMa 705, moje ulubione radia. Natomiast jeśli chodzi o anteny, to tutaj mamy typową antenę SG7900 na UKF, maszt i tutaj powieszona jest antena typu end-fed o długości ponad 40 metrów. Tam do tamtych drzew za prysznicami, tam jest powieszona i jest przystosowana do takich łączności raczej QRP, tak do 20-30 W. Tak więc wieczorami jestem aktywny również na falach krótkich. Z racji tego, że mam ze sobą tutaj mój zestaw przenośny satelitarny na satelitę Oscar, to również wieczorami odzywam się na satelicie Oscar. Jeszcze trzy słowa o antenach, jakimi dysponujemy. Aktualnie na tych mistrzostwach korzystamy z dwóch rozwiązań. Korzystamy z anteny dookólnej, tak jak większość chyba reprezentacji posiada taką antenę, oraz drugą antenę, którą posiadamy, jest to antena kierunkowa typu Yagi, zaprojektowana i wykonana przez kolegę Piotrka SP5 Maria Grażyna z Warszawy. Jest to antena na rotorze, która pozwala nam na zwiększenie jakby zasięgu pomiędzy bazą a pilotami. W momencie, kiedy piloci odlatują na takie bardzo dalekie trasy, to taka trasa potrafi wynieść mniej więcej do 150-160 km w linii prostej od lotniska. Tak więc w skrócie pokazałem Wam, jak wygląda nasz tutaj codzienny dzień na mistrzostwach. Jest to super przygoda, fajnie jest być członkiem teamu reprezentacji Polski.
Fajnie jest móc brać udział w zmaganiach. No są to Mistrzostwa Świata, więc nie jest to jakiś mały konkurs, małe zawody, tylko są to największe zawody, jakie są na świecie. No, o jakby tytuł mistrzowski mistrza świata. Mistrz może być tylko jeden. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj powalczyć na tych mistrzostwach. Dzięki. Jakbyście mieli jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Możecie zasubskrybować kanał, będziecie wtedy na bieżąco z jakimiś filmami, które publikuję dotyczące krótkofalarstwa i takich okołoradiowych rzeczy. No i jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Pozdrawiam, 73.